Jakub Gryszka i Mateusz zespołu mistrzowski.
Były to takie małe derby, ponieważ Tarnów jest naszym najbliższym wyjazdem. Jak oceniasz to spotkanie?
Potrzebowaliśmy wygrać, potrzebowaliśmy te punkty i nie wiem, co powiedzieć. Przygotowywaliśmy się cały tydzień i denerwuje mnie to, że jsme znova przegrali i mam nadzieję, że będzie lepiej, no. Że dalszy mecz już będzie lepszy i trzeba nam wygrać.
Trenerze, bardzo prosimy o podsumowanie tego trudnego spotkania.
No, graliśmy tak, jak sobie założyliśmy, z tym, że były momenty słabszej gry i trzeba było po prostu z tego dołka wyjść i zagrać troszeczkę lepiej. No. Na razie jestem zadowolony, że z 4 bramek w pierwszej połowie doszliśmy na remis praktycznie i był moment, że już było 6-7 bramkami i znowu żeśmy ruszyli do przodu. No po prostu poznaję zawodników i muszę zobaczyć, co reprezentuje każdy z nich. No, a to był taki mecz na bazie takiej wojny, gdzie dwa lokalne zespoły i w warunkach takich bojowych musiałem sprawdzić, jak wytrzyma każdy z naszych zawodników.
Czy jest trener w stanie stwierdzić, czego zabrakło w końcówkach?
No w końcówkach to <laughs> Na razie w tej końcówce to po prostu była przewaga przeciwnika i praktycznie no, zabrakło trochę jakby takiego doświadczenia i będziemy nad tym pracować. No.
Dziękujemy bardzo.
Trenerze, jak wyglądały treningi, bo ten dorobek strzelecki, skuteczność w drugiej połowie to jest no, po prostu wstydliwy wynik.
No trochę wstydliwy, no i przeciwnik też nie trafiał, tylko żeby wygrali, odskoczyli na 3, 4, 5 bramek i to dowieźli. No niestety, ale <clears throat> trenujemy nad tym, żeby lepiej i bardziej skutecznie grać w tym ataku. No.